Kicia się nie boi już nas? Co? Zaraz Kicia dostanie swoje jedzonko, tak? Co? No daj się pogłaskać. No nawet, nawet. Już się tak nie boi Kicia, nie? Dobra. Julka zostaje na straży, a my idziemy sobie Na zakupy, ale najpierw jeszcze moje auto ratować, bo chyba sprzęgło poszło.
Na zakupy.
Zaraz tu stoję za milą, za stacją paliw.
Co tu się dzieje?
No, nowa działka, nowa inwestycja pewnie.
Jest i on. Samochód marzeń. Kup i zrób.
Teraz mamy... silnik nie pracuje. No normalnie biegi wchodzą, nie? Teraz zapalimy. No, słyszysz to? No nie wejdź. No nie. Nic z tego nie będzie. Lavetti Menelli albo holowanie. Czyli wygląda na to, że Lavetti Menelli mnie ominie, bo można spokojnie z akumulatora odpalić na biegu i jedziemy na jedynce do mechanika potem. No i mam obstawę! Mojego grata na razie odstawiliśmy, bo nie ma czasu się nim zajmować, a trzeba kupić regały, póki mamy ekipę. Regały sklepowe, które będą w nowym magazynku, który właśnie kończymy. Na popołudnie młody pożyczył mi swoje Subaru Impreza, też już leciwe, ale jednak prestiż w porównaniu do Fiata jest dużo większy i budzą się emocje lansiarsko-sportowe. Pomieszczenie, gdzie będzie magazyn, jest już gotowe i oddane jakby już do użytku. Na razie są tutaj dwa regały, które mogą pomieścić do 60 detektorów. Dzięki magazynowi sklep dostanie troszeczkę więcej powierzchni, także zabieram się jeszcze dzisiaj po południu za ogarnięcie tego sklepu naszego, bo zrobił się tam znowu niezły syf po całym tygodniu. Jak widzę wiatrak, to zawsze mi się przypomina scena z takiego filmu, z takiej komedii z lat 90.
Luke, Luke, I am your father.
Luke, I'm your father. No dobra, ale dosyć tych głupot. Dużo tutaj syfu wszędzie jest i dużo pracy. Nie wiem, czy po browara iść teraz, czy może w trakcie. Natomiast kartony się walają praktycznie po całym sklepie. No i trzeba 3 razy chyba będzie przemyć podłogę. No ale w każdym razie wszystko może będzie dobrze wyglądało. Tutaj też mamy jeden dodatkowy regał. Na naszym magazynie głównym znalazło się też miejsce na kartony i wydawać by się mogło, że teraz mamy już fajnie, bo mamy podział na noktę. No tutaj płyny do dezynfekcji, ale to już wiadomo, że muszą być. Mamy tutaj prosa, to w sumie jest prawie cały regał i słuchawki z Gareta. Tutaj mamy Gareta Marsa, głównie, nie tylko, ale głównie to. I nasze nowe skafandry. No i tutaj mamy Questa, Kapana, akcesoria i no jakieś tam rzeczy jeszcze, a jeszcze sita. No i wszystko byłoby pięknie, tylko ja zapomniałem o jednej rzeczy, że dokładnie w poniedziałek, jak będzie publikacja filmu, planowana jest właśnie dostawa, przyjazd 40-35 sztuk sit. Także tutaj bardzo fajnie ta ściana wygląda, bardzo tutaj jest przestrzennie. Za chwilę będziemy mieć nie tutaj sita, tylko będziemy musieli się przesunąć gdzieś tutaj, tak? No i z naszej przestrzeni, którą dzisiaj zrobiłem w sobotę, zostanie to, co było, tak? Czyli ten cały syf. No może nie aż tak, ale generalnie będzie tutaj ciężko. Od godziny 11 próbuję coś zmontować, ale w ogóle dzisiaj weny nie mam. Wszystkie moce <laughs> artystyczne mnie opuściły. Więc wsiadam na rower, jadę sobie na dłuższą wycieczkę, tak na 3 godziny. Komórki się dotlenią i może pojawi się jakaś wena, żeby zmontować jakiś materiał na poniedziałkowy vlog. Zrobiłem razem około 400 km, około 2,5 godzin, Sosnowiec, Dąbrowa. No i się udało, moce twórcze wróciły, skończyłem vloga. Nie wyszedł taki długi jak zwykle, ale nie zawsze musi być 10-minutowy. Także ja dziękuję za uwagę i zapraszam Was na dzień jutrzejszy.